To jest rozmowa w wyjątkowym czasie i wyjątkowy gość, ksiądz proboszcz Korneliusz Wilkiel, proboszcz parafii prawosławnej pod wezwaniem świętego Jerzego w Biłgoraju. Serdecznie witam księże proboszczu i dziękuję, że ksiądz znalazł czas, bo no to dla wszystkich jest taki czas trochę świętowania, ale jeszcze takich przygotowań w Kościele Prawosławnym. Ta niedziela będzie niedzielą palmową, ale to już jest czas świąteczny. Z jaką intencją w tym roku ksiądz proboszcz myśli, będziemy świętować ten czas wielkanocny, czas zmartwychwstania?
Tak, witam serdecznie panią redaktor, witam państwa. Czas Zmartwychwstania Pańskiego jest to zawsze szczególny czas.
Mhm.
Dzisiaj być może troszkę to, co się dzieje wokół nas, cała, możemy powiedzieć, świecka, laicka otoczka tych świąt wyparła może Wielkanoc na rzecz Bożego Narodzenia.
Mhm.
Jednak trzeba powiedzieć sobie wyraźnie, że tym najważniejszym świętem, od którego biorą się wszystkie pozostałe święta i wydarzenia, jest to właśnie Wielkanoc, jest to Pascha, jest to Zmartwychwstanie Chrystusa. I w tradycji prawosławnej mamy dwanaście wielkich świąt, a Wielkanoc nawet się nie zalicza do tych dwunastu wielkich świąt, a jest, jak mówią nam hymny liturgiczne, świętem świąt i uroczystością nad uroczystościami. I też musimy pamiętać o tym, że my często Wielkanoc postrzegamy poprzez samo święto Wielkanocy, a zapominamy o tym, co się wydarzyło wcześniej, to znaczy o Wielkim Piątku. I musimy pamiętać o tym, że żeby Chrystus nie był ukrzyżowany, to by nie zmartwychwstał.
Mhm.
Żeby nie Wielki Piątek, nie byłoby Paschy.
Mhm.
I żeby to wszystko się nie dokonało dla nas i dla naszego zbawienia, my nie mielibyśmy szansy na życie wieczne. I też jeszcze dodam, że to właśnie w tradycji liturgicznej Cerkwi Prawosławnej jest podkreślone, albowiem Wielki Post trwa czterdzieści siedem dni. I często też pojawia się pytanie, dlaczego akurat czterdzieści siedem? Otóż właściwie sam Wielki Post trwa czterdzieści dni.
Mhm.
I kończy się zawsze w piątek przed Niedzielą Palmową. Sobota Łazarza i Niedziela Palmowa jest to okres przejściowy, który też jest czasem postnym. W sobotę Łazarza wspominamy wskrzeszenie przez Chrystusa jego przyjaciela Łazarza jako zapowiedź zmartwychwstania, a następnego dnia Niedziela Palmowa, triumfalny wjazd Chrystusa do Jerozolimy, która wprowadza nas już w okres Wielkiego Tygodnia. I ten podział dokonał się dlatego, że my przez czterdzieści dni Wielkiego Postu przygotowujemy siebie, przygotowujemy swoją duszę na to, ażeby w Wielkim Tygodniu już nie skupiać się na sobie, a skupiać się na tym, co się wydarzyło. Żeby każdego dnia Wielkiego Tygodnia podążać z Chrystusem na Golgotę. I dzięki temu naszemu przygotowaniu wielkopostnemu, dzięki pokucie, dzięki spowiedzi, dzięki Eucharystii, dzięki modlitwie, dzięki tym naszym postnym wyrzeczeniom, dzięki temu trudowi, który podjęliśmy w czasie Wielkiego Postu, stać się współuczestnikami zbawiennych cierpień Chrystusa na krzyżu i później pokłonić się Jego chwalebnemu zmartwychwstaniu.
Mhm.
Albowiem musimy pamiętać, że my nie możemy traktować tych świąt jako jakiegoś przyzwyczajenia do jakiegoś, do jakiejś obrzędowości, a musimy obchodzić to tak, jakby to było tutaj, dzisiaj i teraz. Nie pamiątka tego wydarzenia, tylko obchodzimy to wszystko, co się dzieje w Wielkim Tygodniu, tak jakby to miało miejsce tutaj, dzisiaj i teraz.
Mhm.
I tak w Wielki Czwartek uczestniczymy razem z apostołami w ostatniej wieczerzy.
Mhm.
W Wielki Piątek idziemy na Golgotę razem z Chrystusem. W Wielką Sobotę już oczekujemy tego, ażeby w noc paschalną zobaczyć pusty grób.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ten Wielki Tydzień daje nam taki okres oczekiwania i daje nam ten czas, ażebyśmy poczuli tą nadzieję na to, że Chrystus zmartwychwstał. Tylko żeby poczuć tą nadzieję zmartwychwstania, my musimy uświadomić w sobie, po co Chrystus zmartwychwstał.
Mhm.
Chrystus poprzez swoje zmartwychwstanie otwiera ponownie wrota raju, które zostały zamknięte przez grzech prarodziców, Adama i Ewę.
Mhm.
I tak jak te wrota raju zostały otwarte i nam dano została nadzieja życia wiecznego, na które teraz musimy sobie zapracować podczas ziemskiego życia, tak samo i my wierzymy, że Chrystus może, zmartwychwstały Chrystus swoją łaską i błogosławieństwem może przyjść i na ziemię i zmienić to, co się teraz dzieje wokół nas, ponieważ każdy z nas żyje w takim strachu, w lęku. COVID, który jeszcze do końca nie minął, ale już o nim zapomnieliśmy. Później wojna, która rozgrywa się kilkadziesiąt kilometrów od nas i ta wojna, która dalej trwa. I myślę, że my odczuwamy to jeszcze bardziej przez to, że na co dzień mamy kontakt z tymi osobami, które przyjechały tutaj, chociażby właśnie do Biłgoraja.
Mhm. Tak, i, i w parafii prawosławnej, no w zasadzie od początku wybuchu wojny jakby też niesiecie pomoc, to co możecie zrobić, tym w jakiś sposób ulżyć tym osobom, które tutaj przed wojną uciekały. Robicie to, prawda? Księże proboszczu, to, to też dla nich jest wyjątkowy czas, dla tych wszystkich, którzy musieli uciekać przed wojną. I ksiądz proboszcz powiedział, że nie byłoby zmartwychwstania, gdyby nie było ukrzyżowania, że te święta to jest też no, ta myśl o tej nadziei, że, że jest cierpienie, które no, ku czemuś jest, prawda? Że jest nadzieja na, na to zmartwychwstanie. To, to, to tak to jest, tak to przeżywamy?
Mhm.
Tak to...
Dokładnie tak, ponieważ yy, właśnie <laughs> tak jak my mówimy w naszej, w naszej nawet codzienności, dzisiaj yy, o tym też się często zapomina, że yy, zawsze każda trudność, która spotyka w nas w naszym życiu, a która nie jest od nas zależna, jest niesieniem naszego krzyża.
Mhm. Mhm.
My w Ewangelii czytamy, że każdy, kto chce pójść za mną, mówi Chrystus, niech weźmie swój krzyż Zaprze się samego siebie i niech mnie naśladuje. I właśnie często zastanawiamy się, czym jest ten nasz krzyż życiowy. A jest to właśnie wszystko to, co spotyka w nas, w naszym życiu, czego byśmy nie chcieli i co nie jest od nas zależne. Ale właśnie z perspektywy krzyża Chrystusowego my musimy zawsze pamiętać, że po ukrzyżowaniu nastała Pascha. I nasza wiara i nadzieja na to, że po tych cierpieniach, które ci ludzie przeżywają, które też my razem z nimi przeżywamy dzisiaj, nastanie radość Paschy, tak? Że Bóg dzięki naszej wierze, naszej modlitwie pomoże yy, jakby zaprzestać wszystkiemu temu, co się dzieje dzisiaj na ziemi.
Mhm.
I tutaj chciałbym się odnieść do ikony Zmartwychwstania, ponieważ w tradycji prawosławnej ikona jest obecna w, praktycznie na każdym etapie życia duchowego, czy to w domu, u prawosławnych wiernych zawsze są ikony, w cerkwiach są przypełnione ikonami, albowiem ikona jest to dla nas okno do Boga.
Mhm.
I chciałbym się odnieść właśnie do ikony Zmartwychwstania Chrystusa, ponieważ samego momentu Zmartwychwstania nikt nie widział i nie możemy jego ująć na ikonografii. Ale ikona Zmartwychwstania przedstawia zstąpienie Chrystusa do otchłani. I Chrystus, to wspominamy w Wielką Sobotę, wstępuje do otchłani i wy, możemy powiedzieć, wyciągnął z tej otchłani wszystkich tych ludzi Starego Testamentu, którzy uwierzyli w zmartwychwstanie. I jeżeli wtedy Chrystus był w stanie zstąpić do piekła, to i myślę, że dzisiaj, jeżeli będzie wiara w człowieku, to i Chrystus jest w stanie zstąpić na ziemię, ażeby zakończyć te piekło, które rozpętał człowiek dzisiaj na ziemi.
No i myślę, że w tym piekle jednak no, trudno jest dla wielu, głównie dla tych, którzy uciekają przed wojną, no, znaleźć tę nadzieję i te takie pocieszenie w wierze.
Mhm.
Tak myślę, że to tak jest, a, a ksiądz proboszcz jakby spotyka się bezpośrednio z tymi osobami. No to, to jest wielkie wyzwanie chyba, żeby...
Tak, jak jeszcze właśnie wracając do poprzedniego pytania, tutaj parafia prawosławna, że tak powiem, nasza biłgorajska, ale też wszystkie, myślę, parafie prawosławne zaangażowały się w tą pomoc dla uchodźców z Ukrainy, dlatego że mamy tego świadomość, że większość Ukraińców jest wyznania prawosławnego.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm.
Nie wszyscy oczywiście, to tak samo jak w Polsce są też prawosławni, to jest liczna grupa prawosławnych Polaków. Tak samo i na Ukrainie są osoby i innych wyznań, prawda? Ale w większości stanowią to osoby wyznania prawosławnego. I szczególnie na początku te osoby szukały takiego pocieszenia i ostoi właśnie w świątyni, tak?
Mhm.
Gdzie mogły odnaleźć chociaż jakąś cząstkę tego, co zostawiły za granicą, tam gdzie rozpętała się ta straszna wojna. I nasze działania były na różną skalę. Było to pomoc i materialna na początku, czy też na ile mogliśmy, pomagaliśmy w szukaniu mieszkania, lokum.
Mhm. Lekcje języka polskiego.
Lekcje języka polskiego zorganizowaliśmy. Lekcje języka polskiego trwają do dzisiaj jeszcze.
Mhm.
I też te osoby są zainteresowane, ponieważ nie sposób jest żyć w obcym kraju, chociaż ja uważam zawsze, że dla osób z Ukrainy łatwo się nauczyć języka polskiego, bo ukraiński i polski są bardzo ze sobą podobne, ale wiadomo, że jednak różnią się te języki, chociażby alfabetu się nauczyć, tak, który nie każda osoba znała, to już jest jakiś wyczyn.
Mhm. Mhm.
I tej lekcji języka polskiego był to, myślę, że najdłużej trwający projekt, który realizowaliśmy, bo jak wspomniałem, trwa on do dzisiaj. Pomagają tym ludziom właśnie odnalezienie się w społeczeństwie, bo trzeba tutaj przyznać, że nie wszyscy mają do czego wracać.
Mhm. Mhm.
Są takie osoby, które już nie mają do czego wracać i raczej wiążą już swoją przyszłość właśnie z Polską. A żeby załatwić jakąkolwiek sprawę w urzędzie, czy w sklepie, czy w szkole, bo też większość tych osób, które tutaj są, są to osoby z małymi dziećmi i trzeba w tym społeczeństwie się odnaleźć, a bez znajomości języka niestety jest trudno.
Mhm.
I taki był cel i myślę, że tak jak rozmawiam i z nauczycielem, który uczy te osoby języka polskiego, i z samymi zainteresowanymi, właśnie mówią, że dużo te lekcje pomogły w takim odnalezieniu się właśnie w polskim społeczeństwie i ułatwiły kontakt i relacje też, ponieważ wiadomym jest, że żyjąc w jakiejś określonej grupie społecznej, trzeba w tę grupę społeczną, można powiedzieć, wsiąknąć, tak?
Tak. Mhm.
I tutaj też bez języka byłoby trudno. Ale myślę, że najważniejsza pomoc, którą my jako parafia możemy dać, to jest właśnie ta opieka duchowa, tak?
Poczucie, że jest się we wspólnocie, prawda?
Tak, i tutaj chodzi szczególnie o sakramenty, tak, o spowiedź, Eucharystię, które stanowią centrum naszego życia, ale też e, pomimo tego, że nasze miasto jest małe, e, jest to zaledwie trzydzieści tysięcy mieszkańców, z tego prawosławnych jest dużo, dużo mniejsza część, ale też mieliśmy już wiele chrztów właśnie dzieci z Ukrainy, które urodziły się czy to na Ukrainie, czy w Polsce, a po prostu rodzice nie zdążyli ochrzcić tam u siebie w domu.
Mhm. Mhm.
Też mieliśmy już jeden ślub polsko-ukraiński, co prawda ta osoba przyjechała wcześniej, jeszcze zanim się zaczęła wojna, ale też planowali wziąć ślub na Ukrainie, no ale niestety ze względu na to, co się wydarzyło, nie udało im się tego dokonać.
Mhm. Mhm. Tak, bo paradoksalnie no, dla, dla parafii to jest jakby wzrost, rozwój, jeśli chodzi o liczbę wiernych, ten ostatni rok. Mhm.
Tak, chociaż trzeba przyznać, że może nie jest to aż tak, jakby się tego chciało, prawda, ten rozwój, ponieważ y, y, widząc, ile jest ludzi w mieście, a ile jest na nabożeństwach, to wiadomo, że chęci może byłyby większe, ale, ale tak jak mówię, drzwi cerkwi są zawsze otwarte.
Aha. Mhm.
Ja gdzieś tam staram się też być w tych grupach, w mediach społecznościowych, gdzie są zrzeszeni ci uchodźcy z Ukrainy, którzy znaleźli się w Biłgoraju.
Tak. Mhm.
Też zawsze staram się na tych grupach pokazywać naszą otwartość i to, że zawsze tą opiekę duchową w naszej parafii można odnaleźć.
Też ksiądz proboszcz, myślę, że to ważne, żeby wspomnieć, ma też kontakt z dziećmi, jest katechetą i też te, te spotkania z dziećmi ma.
Mhm.
Mhm.
Tak, oczywiście jest to młodzież w praktycznie każdej grupie wiekowej, od przedszkolaków po uczniów technikum.
Tak.
I staram się tym właśnie uczniom przekazać podczas tej katechezy nie tylko może duchowość, ale też historię prawosławia w Polsce, które też, która też nie jest zawsze łatwa, bo musimy pamiętać, że o tym też bardzo często widzę, się zapomina, że cerkiew prawosławna w Polsce jest cerkwią autokefaliczną, niezależną.
Mhm. Mhm.
Ma swój sobór biskupów, swojego zwierzchnika i właśnie prawosławie w Polsce jest niezależne. I często pojawiają się takie pytania, a czy to jest cerkiew ukraińska, czy jaka to jest cerkiew? To jest cerkiew polska. W Polsce nie ma innej cerkwi, jest tylko polski autokefaliczny Kościół prawosławny, który pod swoją opiekę, że tak powiem, bierze wszystkich, nie tylko też osoby z Ukrainy, ale jak wiemy, jest też emigracja z innych krajów, które są prawosławne. Między innymi też nawet mieliśmy Greków w parafii prawosławnych.
Mhm.
Także tutaj też uczniowie, których uczę, nie są to tylko uczniowie z Ukrainy, ale mam na przykład w Janowie Lubelskim uczniów z Kazachstanu, którzy przyjechali do Polski, tutaj też często ze względu na korzenie, które mieli, i uczą się tutaj właśnie w szkołach średnich, chciał związać swoją przyszłość z Polską.
Mhm.
Ale wracając właśnie do tych lekcji, też zawsze w Wielkim Poście staram się zrobić rekolekcje dla tych uczniów.
Mhm.
Dla nich to jest nowość. Czy religia w szkole jest nowością, czy takie rekolekcje są nowością, ponieważ tam w szkołach nie ma takiego przedmiotu jak religia, a tym bardziej niemożliwym jest coś takiego, żeby w trakcie lekcji pójść do cerkwi, a żeby wysłuchać pouczenia rekolekcjonisty.
Tak też jest w Kościele katolickim, tylko dodajmy, prawda?
Tak jest, tak, tak, bo my dokładnie tak samo te rekolekcje przeprowadzamy.
Mhm. Mhm. Tak.
Wysłuchać rekolekcjonisty i przystąpić do sakramentów spowiedzi Eucharystii. Też miałem takie sytuacje, że podczas tych rekolekcji byli uczniowie, którzy w ogóle pierwszy raz w życiu przystępowali do spowiedzi, tak?
Mhm.
Z różnych powodów. W tym roku też miałem rekolekcjonistę z Ukrainy, który też musiał wyjechać, ponieważ był kapłanem w okupowanej części Ukrainy, w Chersoniu, gdzie dzisiaj właściwie jest to już Rosja, i za to, że negował wojnę, mówił kazania po ukraińsku, był zmuszony wyjechać, opuścić swoją parafię, to co tam do tej pory osiągnął i na dzień dzisiejszy znajduje się w Lublinie.
Mhm. Mhm.
I to też dla tych uczniów było bardzo budujące, że w cerkwi spotkali, można powiedzieć, swojego kapłana, tak, który przyjechał z ich ojczyzny, zwracał się do nich w ich ojczystym języku i, i też to oprócz tej duchowego, takiego pocieszenia, którym celem jest, którego celem są właśnie rekolekcje, to też myślę, że wyjechali z tych rekolekcji też troszkę podbudowani tak fizycznie.
Mhm. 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 No myślę, że to wyjątkowe święta teraz, tak jak i te rok temu, święta wielkanocne, kiedy, kiedy byliśmy po prostu jeszcze w tym takim gorącym momencie, kiedy na Ukrainie wybu- w Ukrainie wybuchła wojna. Księże proboszczu, chcę zapytać też o, no, o, o księdza. Ksiądz pochodzi z Białegostoku, ma, jest duchownym, ma swoją misję. Zostaje tutaj ksiądz na święta, jedzie do rodziny, do Białegostoku. Jak to wygląda?
Oczywiście no, zostajemy tutaj na święta, ponieważ zarówno ja, jak i moja małżonka pochodzimy z Białegostoku, ale nie ma, nie może, nie ma możliwości w tak wielkie święto, żeby opuścić parafię, tym bardziej, że jest to trzysta pięćdziesiąt kilometrów, więc nie ma takiej możliwości, żeby gdzieś tam po południu pojechać i zaraz wrócić, tak.
Mhm. Mhm. Paść na dwie godziny. <laughs>
Więc zawsze te święta wielkanocne zostajemy tutaj na miejscu, w miarę możliwości też nasze rodziny starają się odwiedzać, ale również jest to związane z tym, że zaraz po Wielkanocy obchodzimy odpust parafialny ku czci świętego Jerzego, także kiedy, że tak powiem, kurz opadnie już po Wielkanocy, już trzeba szykować się do święta, więc zawsze gdzieś tam te odwiedziny w domu rodzinnym planujemy już po naszym święcie parafialnym, ale jeszcze w okresie wielkanocnym, bo jak wiemy, ten czas radości zmartwychwstania trwa aż do święta Wniebowstąpienia Pańskiego, czyli przez czterdzieści dni.
Mhm. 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 A rodzina mogła zobaczyć księdza proboszcza około dwóch tygodni temu na transmisji nabożeństwa z cerkwi, która była w, na antenie T V P Kultura i telewizji Białystok, prawda? To też było wyjątkowe chyba wydarzenie dla, dla waszej parafii.
Tak, zgadza się. Było to taka też promocja troszkę dla naszej parafii, ponieważ, tak jak już wspomniałem, nasza parafia jest niewielka, jeżeli chodzi o liczebność.
Mhm.
Możemy powiedzieć, że też znajduje się na Kresach i też jest takim znaczącym, że właśnie na łamach Telewizji Polskiej w ramach tych transmisji pokazywane są nie tylko parafie duże, gdzie jest dużo wiernych, gdzie jest profesjonalny chór, czy to katedry biskupie, czy inne, ale też osoby, które organizują te transmisje, skupiają się na tych małych, diasporalnych parafiach, żeby też pokazać nie tylko prawosławnym, ale i wszystkim mieszkańcom całej Polski, że, którzy no, oglądają też te transmisje, czy też T V P Kultura, że prawosławie jest obecne w Polsce, że nie jest to nic dziwnego i że prawosławni są obecni i że tak powiem korzystają z tych możliwości, które daje im cerkiew, ponieważ no, w Biłgoraju cerkiew jest stosunkowo niedawno, ale jeszcze kiedyś nikt by nie pomyślał, tak, że jest to możliwe, ażeby tutaj parafia w Biłgoraju mogła się odbudować, ale to się dokonało dzięki staraniom naszego arcybiskupa i myślę, że
Mhm. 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 Mhm.
Nasi wierni zawsze to doceniali, ale dzisiaj, w obecnej sytuacji, w obec- kiedy pojawili się uchodźcy z Ukrainy, to jest szczególnie właśnie dostrzegalne, że ta parafia była tu potrzebna i spełnia swoją funkcję tak, jak powinna.
Mhm. I tak jak ksiądz proboszcz powiedział, jest otwarta dla wszystkich. I, I na koniec naszej rozmowy, księże proboszczu, bardzo proszę o takie życzenia dla wszystkich, czego ksiądz proboszcz życzyłby nam, społeczności Biłgoraja.
Tak, zbliżamy się już do świąt Zmartwychwstania Pańskiego, Wielkiej Nocy. W tradycji prawosławnej te święta obchodzone będą tydzień później, ale bywa tak, że są razem, bywa, że ta odległość jest większa, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, co my przeżywamy w okresie święta Zmartwychwstania Pańskiego. My stajemy się współuczestnikami cierpień Chrystusa na krzyżu i potem Jego chwalebnego zmartwychwstania. I myślę, że my musimy się zastanowić, co dla nas oznacza śmierć Chrystusa, a później Jego zmartwychwstanie. Co my możemy zmienić w swoim życiu, ażeby to, ta iskierka zmartwychwstania Chrystusowego, ta radość zmartwychwstania, którą ujrzała Maria Magdalena jako pierwsza, co może da dla nas zmienić i co w naszym życiu może dać. Dlatego też życzę wszystkim, ażeby zmartwychwstały Pan obdarzył nas przede wszystkim pokojem, zdrowiem, wszelką pomyślnością oraz swoim błogosławieństwem na długie i spokojne lata.
Bardzo serdecznie dziękuję. Ja się oczywiście przyłączam do tych życzeń, żebyśmy potrafili znaleźć nadzieję w tym szczególnym czasie. Ksiądz proboszcz Korneliusz Wilkiel, proboszcz parafii pod wezwaniem świętego Jerzego, parafii prawosławnej w Biłgoraju, gościem rozmowy był. Wielkie, wielkie dzięki. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.